Tak jak przyszłam dzisiaj, tak bym chciała jak najwięcej właśnie muzyki, rozrywki i takiego przyjemnego czasu, relaksu. Tak naj, najbardziej. Natomiast zdaję sobie sprawę, że też trzeba poruszać czasami trudniejsze tematy, stąd wierzę, że też takie będą i tak jak zawsze teatr nas nie zawiedzie.
Rzeczywiście inauguracja sezonu wypadnie na pewno lekko, łatwo i przyjemnie, bo to jest zespół, który rozbawi, będzie przyjemnie oglądać i słuchać. No ale będą też i ambitne spektakle, przyjedzie Krystyna Janda ze swoim spektaklem również, także myślę, że początek jest dobry, a w trakcie sezonu no zobaczymy, jak to się będzie rozwijało i jak będzie z frekwencją. Ja myślę, że będzie dobra.
Jestem trochę u, jak powiedzieć, wzruszony i ten, i ubogacony tym, co się w Grudziądzu dzieje. A tu się dzieją się fajne rzeczy. Wczoraj byłem na takim wspaniałym koncercie w Akcencie, dwudniowej imprezie poświęconej Klubu Miłośników Dobrej Muzyki. Polecam to wszystkim Grudziądzanom. W przyszłym roku będzie druga edycja tego. To jest to.
Dzisiaj pana prezydenta i muszę dopytać, czy ma ochotę też coś powiedzieć.
Ja wiem, ale to jeden mikrofon, nie? Jeden mikrofon i tak zrobimy, bo jeszcze będzie mówiła Ewa.
Tak, ale może trochę, może trochę bardziej na środku. Jesteśmy gotowi, zapraszamy. Dzisiaj rozpoczynamy sezon kulturalny w teatrze dwa tysiące dwudziesty drugi dwudziesty trzeci i nie bez powodu otwarcie tego sezonu odbywa się dzisiaj, kiedy rozpoczynamy również kolejny i to dwudziesty sezon niedzielnych koncertów w teatrze. Można powiedzieć, że idea, która nam towarzyszyła na początku, ona właściwie do dzisiaj obowiązuje, aczkolwiek musieliśmy od pewnych założeń odejść, chociażby dlatego, że początkowo koncerty miały odbywać się tylko i wyłącznie na sali kameralnej, do stu osób na widowni. Na wi-, na scenie miały występować tylko i wyłącznie składy kameralne, duety, tercety, kwartety. Ale czas pokazał, że tutaj wyedukowała się wierna grupa melomanów, którzy chętnie i systematycznie przychodzą na te koncerty i po kilku sezonach musieliśmy niedzielne koncerty przenieść na dużą salę. Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie w Grudziądzkim Teatrze.
Dzień dobry, pani dyrektor, dzień dobry państwu. Bardzo dziękuję za ten już dwudziesty sezon na deskach naszego teatru. Dzisiaj życzę państwu miłego, mi-, miłej uczty muzycznej, miłego popołudnia. Dziękuję bardzo.
Tym razem sezon zainaugurował spektakl muzyczny w małym kinie. Ta propozycja była szczególnym ukłonem w stronę wszystkich, którzy cenią sobie niepowtarzalny retro klimat zarówno w muzyce, jak i w filmie. Przedstawienie oparte na piosenkach kina międzywojennego w doskonałej aranżacji pomorskiego jazzmana Ignacego Wiśniewskiego oraz w mistrzowskim wykonaniu zespołu Le Femme zachwyciło grudziądzką publiczność. Tradycją koncertów niedzielnych są także wystawy towarzyszące muzyce. Początkowo prezentowano tylko grudziądzkich twórców. W ostatnim czasie podziwiać można pracę artystów z całej Polski. Tym razem swoje rysunki zamknięte w tytule W kadrze satyry zaprezentował Jerzy Czapiewski z Torunia.
Jest tutaj dużo takiej współczes- współczesnej, że tak powiem, koniunktury. Jest tutaj dużo satyry takiej prześmiewczej, którą widać właściwie na każdym z rysunków. Dużo politycznych jakichś takich żarcików, dowcipów. Myślę, że bardzo inteligentnie i trafnie podanych odbiorcy. I jestem tego pewna, że będzie się ta wystawa podobała, bo no, rzeczywiście przejawia takie symptomy przemyśleń nad tym, co, w czym tkwimy obecnie i czego możemy się spodziewać w przyszłości.
Rysunki oglądać można w teatralnej galerii na piętrze, a przed nami kolejne ciekawe propozycje.
trzydziestego października spotkamy się jakby w drugiej części otwierania tegoż sezonu, bowiem właśnie tego dnia spotkamy się i z Krystyną Jandą, i z jej zespołem, bo to właśnie Teatr Polonia wygrał ostatnią Grudziądzką Wiosnę Teatralną, ale też będzie to okazja do zwieńczenia trzydziestolecia naszej działalności, naszej instytucji. To też musieliśmy z powodu pandemii nieco przełożyć, ale wreszcie myślę, że trzydziestego października spotkamy się tutaj, aby sobie nawzajem podziękować.
Będą też odznaczenia dla naszych pracowników. Tak więc myślę, że to będzie piękny dzień, który chcemy spędzić i z artystami, ale też chcemy spędzić z Grudziądzanami.
Wieczór w towarzystwie Krystyny Jandy i jej zespołu oczywiście polecamy, a od poniedziałku rusza także sprzedaż biletów na koncert noworoczny, podczas którego na scenie wystąpią Ewa Bem i Big Band L Jazz.
To jest dobra wiadomość, że pani Ewa Bem powróci do nas do Grudziądza i to właśnie z nią będziemy świętowali podczas koncertu noworocznego. Pani Ewie Bem będzie towarzyszył Big Band Józefa Eliasza, naszego przyjaciela. Dla mnie to jest ogromna radość z jednej strony, bo chyba wszyscy kochamy Ewę Bem, a z drugiej strony warto powiedzieć, powiedzieć o tym, że jest to artystka, która w tej tradycji dwudziestu pięciu lat koncertów noworocznych wystąpi po raz drugi.
Sprzedaż biletów od trzeciego października, a szczegóły koncertowe znaleźć można na stronie teatr grudziadz kropka p l.